Cześć, z tej strony FRix, a to jest film o BV 155, czyli tej nowej maszynce Battle Passowej. W skrócie jest to interesujący samolot, który nie ma miejsca w mecie i który nie jest samolotem, którym mi się przyjemnie lata. Rozpoczynamy od minięcia z P63, no i jedną z cech tego samolotu jest to, że przy takiej rozpiętości skrzydeł ciężko go wystalować. P63 natomiast przeciwnie, przy niskich prędkościach sobie średnio radzi, więc po prostu mijamy go i on już jest całkowicie obecnie wystalowany, nie wie za bardzo, co się dzieje i po prostu na niego wyruszamy. Generalnie ten samolot naprawdę błyszczy przy niskich prędkościach, tylko że problem z tym jest taki, że ten samolot tak błyszczy przy niskich prędkościach na niższym pułapie, że bardzo ciężko jest go rozpędzić. Nie wspina się jakoś bardzo, bardzo dobrze i przez większość czasu będziecie się czuli, jakbyście po prostu balansowali na ostrzu noża. Przynajmniej ja się tak czuję, latając tym samolotem. Ciężko jest tym samolotem jakoś bardzo się rozpędzić i być nietykalnym, jak na przykład w Focke-Wulfie, gdzie lecicie 7,5 stówy i atakujecie przeciwników, a oni nie mogą was trafić. Tutaj właśnie przez większość czasu będziecie operować w tych mniej więcej 200-300 na godzinę, gdzie po prostu ktokolwiek, kto przyleci z boku i po prostu was zgarnie, nie macie nic do powiedzenia, bo nie możecie się rozpędzić tym samolotem do większej prędkości, bo skrzydła wam się urwą i w dodatku na niskim pułapie ten samolot jest kosmicznie wolny, tam on chyba wyciąga 460 na godzinę bodajże, co jest bardzo nieimponującą prędkością. No i co, tutaj nie nagrałem całej bitwy, bo początek był dosyć śmieszny, gdzie goniło mnie Ki-43 i gonił mnie Mustang i to Ki-43 postanowiło urwać sobie skrzydło, a Mustanga rozwaliłem, więc no. <laughs> I obecnie zobaczycie, w czym jest z tym samolotem problem. Mianowicie, zobaczcie, pod nami jest całkiem duży bufecik i przeciwnicy, których jak najbardziej możemy zaatakować, natomiast jest ich troszeczkę dużo i to mi przeszkadza, ponieważ ciężko jest wybrać moment, w którym nikt nie leci do nas do góry, żeby przywitać nas serią ze swojego uzbrojenia, więc trzeba zrobić kilka takich kontrolnych przelotów, jakby to nazwać. No widzicie, że przeciwników jest bardzo dużo. No i zaraz zobaczycie, że przy większych prędkościach ten samolot nie chce jakoś zbyt bardzo współpracować, zwłaszcza że te jego skrzydła no, nie nadają się do mocnych przeciążeń. One są stworzone głównie do walki na pułapie nieco wyższym niż 1700 metrów nad poziomem morza.
No ale widzicie, że generalnie jesteśmy obecnie nad wszystkimi. Tutaj też w tym samolocie należy uważać, ponieważ z uwagi na to, że jest bardzo, bardzo wolny w linii prostej, trzeba maksymalnie nim latać wertykalnie, czyli po prostu unikacie jak najbardziej manewrów lewo-prawo. No widzicie, chcę kogoś zaatakować, ale już jest ktoś, kto się do mnie staluje. Tutaj chciałbym zakręcić, ale znowu P47 już podnosi nosek, P51D też już łupie do mnie. Nie ma miejsca, żeby zaatakować, a nawet jeżeli byłoby miejsce, to jestem za wolny i ktoś mnie po prostu w końcu trafi. Z uwagi po prostu na specyfikę tego samolotu. No w końcu się udaje, gdzie P47 nie leci za mną, tylko poleciało na kogoś innego, więc mam miejsce, żeby zaatakować P51. Dwie dwudziestki, jedna trzydziestka wystarczy jak najbardziej, żeby rozwalać samoloty. Jeżeli traficie kogoś z tej trzydziestki, szczególnie jak ktoś jest wolny, gościu że pożegna się ze swoim samolotem niemal natychmiastowo. P47D, które również mnie zignorowało i płaci za to cenę w postaci swojego lewego skrzydła. No i P51D, tutaj wiem, że przeciwników jest dużo, więc trzeba ich eliminować jak najszybciej i zaraz zobaczycie, w czym jest problem. Rozwaliłem P51D, jeden klik i teraz zobaczcie. Nie mam takiego trzymania energii, ani mocy silnika jak Foka, żeby teraz odlecieć po prostu. I P51D widzicie, że mnie dochodzi. I ja w tym momencie nie mam absolutnie nic do powiedzenia. Mogę ewentualnie dołączyć klapy, spróbować ich wystalować, ale po prostu w tym momencie jestem tak wolny, że nawet człowiek, który jest ślepy i głuchy, będzie w stanie po prostu w końcu mnie trafić. Także to był mniej więcej taki krótka recenzja tego samolotu. Generalnie, jak to powiedział Jeremy Clarkson, ten samolot jest ambitious but rubbish. Dobra, czołgiem i do usłyszenia.